Hej, witam wszystkich z tej strony Arquel To jest um, 37 odcinek e, W dalszym ciągu Nie wiem co ja mam tutaj zrobić Żeby dostać się do tego króla Zobaczymy No, tutaj jak wychodzę nic nie ma za bardzo To, co mi ma pomóc, to świruje trochę? Hmm. zobaczymy, może coś jednego. Nie, no, no każe iść mi na dół. Aha. Ok, schodzimy na dół. To musimy spalić tylko gdzie jest ogień hm. jest jedna z urn dobra jeszcze zostały dwie tylko gdzie one są Są ukryte, no jasna cholera. Muszę spalić ten ten. O, tu jest. Dobra, mam dwie. Trzecia. Okej. Okay. Jest ogień. E, Wejdźmy do góry. Jest tu coś specjalnego. Coś się stało. Ja, chyba nie bardzo. By od tego odpalić? Okej, okay, nie da rady. Hmm. Przydałoby się teraz lecieć na dół. No kurde, co jest? Tędy, chyba. Hop. Okej, okay, um, Gdzie jest ten ogień teraz? Ach. To jest jakieś zwalone. Jasna cholera. Aha, bo... no faktycznie, dobra. Przecież w tym piecyku jest ogień. Podpalamy i strzelamy. No i co, no nic się nie stało. Myślałam, że może się coś stanie, a tu... O, jest. Dobra, teraz chyba musimy być do góry. No nie no... Nie, no chyba tędy muszę iść Kurde no co jest Tędy, no i tu do góry O, nagle mi się przejście bo odblokowało, bo wcześniej Wow, super! Jakaś laska tu jest O fuck Rzucę mi jedną kuleczkę. O, niepotrzebnie rzucałem nawet. Oj, skubaniec. Zdycha piesku. Bierzemy złoto i lecimy dalej. Ja już chcę dojść do tego pieprzonego króla. Kubaniec zadanie skończone, przebi się na dach. Ok, to jest jakiś typek zobaczymy, co ma nam do powiedzenia. A, dobra, bo jeszcze olejku nie pieprz. Co tu mamy? E. Boże, jak ja już chcę dojść do tego króla. Mam nadzieję, że wszystko się wyjaśni i będziemy powoli kończyć tą grę. No Myślę, że w, chociaż w połowie czwartego aktu po tym odcinku będę. Może nawet dalej niż w połowie. Dobra, gdzie my tu jesteśmy? to jesteśmy? To są chyba te akwedukty. Co tu się dzieje? O, nie no, zajebiście po prostu. No to lecimy. O, jak wszystko się zajebiście wali. Hop. Wow. Dobra, um... co tu jest? O, już jesteśmy blisko króla. Hop. Dobra, już jesteśmy o wiele niżej. Prawie przy nim. Pewnie się jeszcze trochę połączymy zanim do tego króla dojdziemy. Jasny wind. Skubańców jest dużo. Naprawdę, nawet. Z sprawem i te trudności, czwarty akt, czwarty rozdział w sumie. Jeden, chy, to jest jakiś trup, lepiej pogadam z nim walcze walczę, żeby nie tracić czasu. Jasny no stychać psy. U jak dostał ładnie. Teraz ja obrwam. Jasna cholera. Jeszcze jedna strzała. O, widzę, że. Tam jakiś więzień jest. Zaraz go uwolnimy. Nasz pało. Zostałeś uwolniony. O, i drzwi się otwarły. Co, co tam było tutaj, nie wiem. Jakieś kraty. My chyba teraz będziemy do króla dochodzić. Um... Pierwsze te wasze zagadki, teraz będę używał tego, żeby po prostu. O, coś mi się ładuje. Może jakiś boss, zanim dojdę do króla? A jednak nie.

Come to scavenge the bones of the dead? We're looking for a girl. A girl? <laughs> the world crashes in around us, and you come looking for a girl. We were sent by the Lord Mayor of Dyfed to seek his daughter. <laughs> Mercenaries. Your kind brought this hell upon us, destroyed my city enslaved my people. you mistake us for the wargar or minotaur cows. puppets, tools. they serve a man, a treacherous cur of a mercenary by the name of anuvin. anuvin? i've heard that name. aye. he was a dragon hunter, i think. aye. for years. Lear and its outlying lands were plagued by a great black dragon that dwelt in the ruined city of Kalamur. I hired Anuvin at great cost to slay the beast. I even gave him one of Lear's most powerful items, the Deathstone, in the hopes it would help him. Anuvin and his companions ventured into the depths of Kalamur. They were never heard from again, nor was the dragon. We assumed Anuvin perished while slaying the beast. I sent my men to investigate. That's how we learned that Anuvin survived. He had made Kalamur his stronghold. He had gathered there an army of Minotaur and Wargar and creatures of evil. And now, he brings ruin down upon us. I am sorry for your plight, but. We've just come for the girl. Is she here or not? Aye, she's here. My men rescued her this morning. Giselle. My, my father sent you? I. We were sent by the Lord Mayor of Dyfed. Yes, that's my father. That's your father? Yes. Somebody has some explaining to do. Right. Come with us then, lass. We'll take you home. But the people here, they need help. We're not here for them. We're here for you. Come on. But what do you want from us, dammit? We're not here to save the world or even save one blazing city. We're not heroes. No. No, you're not. Cut it. Can't walk away. There's no profit in this, Ilara. It's suicide. No. It's genocide. Will you keep the girl safe until she give me return to Dyfed? I. Yes, I'll do whatever I can. Good. Just, if you live through this, build a statue of us or something. A big one. Out of gold, if you've any left. I. The gods bless you. Bless you both. Kalamur is downriver from us. There are docks nearby. You should be able to find something that can still float. My mother always told me not to hang out with you. Your I'm mother also said you eye. should be a carpenter. Are you saying you'd rather be handcrafting an armoire than doing things? Do you really? That like that to the Lost